Cześć, dzisiaj wam pokażę, co się zmieniło w mojej hodowli. Tak więc zacznijmy. Tutaj od tej samicy, co miałem dwa młode. Odsadziłem już je. Jutro 13 będą miały 5 tygodni. Mamy zamiar zakocić. Nie wiem, chyba to zrobię jutro. Co? Wyciągnąłem tutaj kotnik, w ogóle zrobiłem całą podłogę, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku. Znaczy całą taką dyktę przybiłem. Powinno być. Zrobiłem poidła. Takie paśniki. To jest rura PCV i blacha na tym jest, ale o tym to jeszcze powiem kiedy indziej. I tam jest paśniki porobiłem. I to było na tyle przy tym króliku. Przejdźmy do następnego. No i jesteśmy u samicy szynszylowatej, koloru szynszylowatego. Ona ma się okocić, miała termin na dziś. No i coś zaczyna budować to gniazdo, zaczyna. No i zrobić tego gniazda nie może. I nie wiem, czy ona znowu nie zmarnuje miotu. No ale będziemy widzieć. Myślę, że powinno się okocić. Najwyżej jutro, najpóźniej. No, tutaj tak samo jest. Karmidło, paśnik i poidło. Przejdźmy do następnej samicy. No i jesteśmy u samicy mieszańca, która się wykociła. Tu jest gniazdo. Ona miała 8 młodych. No i dwa odrzuciła, to znaczy dwa zdechły. I zostało 6. Później wam je pokażę. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No uspokoiła się ta samica na razie. No i to tyle by było. Przejdźmy dalej. No i tu jest ta czarna samica. Taka jest zła. Nie wiem. Szkoda, nawet się boję do niej ręki wkładać. Ona miała 4 młode, co zostały, ale nie wiem, dwa wyszły z gniazda w nocy i zdechły. Po prostu. I zostały dwa. No i też wam później je pokażę. Dobra, przejdźmy dalej. Tu.
No i tu są te króliczki przesadzone od tamtej białej samicy nowozelandzkiej. No, co mogę powiedzieć? To są dwa samce, niestety. No niestety, no. To znaczy nie, no może i dobrze, że dwa samce, bo mam zamiar puszczać na tamte dwie poprzednie samice. I wtedy będę mógł po prostu od jednej samicy do drugiej puszczać młode. Nie będę, no to znaczy będzie tam krew pokrzyżowana, ale... No, ale powinno być. No. Dobra, przejdźmy dalej. No i jesteśmy u samca. U samca się nic nie pozmieniało. No, nie wiem, jutro chyba nagram film jeszcze z zakacania. A właśnie. W tamtym tygodniu był taki pan, zakocił sobie mnie 4 samice. I puszczaliśmy do samca co 2 godziny każdą samicę. To znaczy dwie żeśmy puścili rano i dwie wieczorem. I powiedzcie mi, bo ja mu mówiłem, że to źle będzie, że się nie zakocą, ale powiedzcie mi, czy one się czy będą zakocone, czy nie. Mam iść w przyszłym tygodniu ze samcem i sprawdzić mu te samice, ale nie wiem jeszcze, czy pójdę. No i to by było tutaj na tyle. Teraz wam pokażę te młode. A nie, jeszcze jedna sprawa. Zacząłem robić nową klatkę. Oto i ona. O, tak będzie wyglądała. Ona ma metr długości, szerokość ma 70 cm, a wysokości ma 95. I tutaj na górę będą jeszcze szły dwie komory do góry, bo chcę zrobić taką klatkę jak tutaj jest właśnie, z takim spływem do tyłu. O, z takim spływem do tyłu i tam z tyłu w tych klatkach pokażę wam, są takie, no, uciekajcie, no, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Są takie siatki. I przez to właśnie kupy lecą na dół i tam pod szufladę, do szuflady lecą. Dobra, teraz pokażę wam te młode. Wam pokażę te młode. Aha, krzesełko sobie muszę wziąć. Tutaj mam takie krzesełko. Nie widać, bo ciemno. A to już jest wieczór, około 6. A, dobra. Tutaj zabierzemy sobie samicę. Pierwsze się nią natrzemy rękę. Tak, tak. Dobra. Bierzemy ją do skrzynki. Oj, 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 oj. Żebym sobie nie ściągnął tego. Dobra. O.
Aha. O, dobra. No i sprawdzimy sobie gniazdo. O. Widzicie młode? O. I zobaczcie. Tu jest jeden, już na oczka widzą, tu jest jeden. Drugi taki fajny. Trzeci. On chyba będzie czarny. Trzeci. Tu jest czwarty, ale chyba czwarty. Piąty. A. I szósty. A ten taki dziwny. No i tu jest tylko 6 tych młodych. Już za niedługo powinny wychodzić. No, włożymy. O, same już poszły do gniazda, tylko je powkładamy. Przykryjemy. Dobra. Za niedługo będę wychodzić, także. Dobra, teraz przejmy. Wpuśćmy samicę. To i tak dobrze na pierwiastkę, bo nie odrzuciła żadnych młodych. No, ale zdechły. Dobra, przejdźmy teraz do tej następnej samicy. No i przy tej samicy to teraz będzie zabawy. Co niemiara, żeby ją wyciągnąć. Będziecie widzieć sami. Przepraszam, że tak takie zakłócenia są, ale sznur lampą. Nie mam takiego dobrego światła w hodowli. To mam taką sznur lampę i tą sznur lampą muszę świecić. Dobra, wyciągnę sobie tą samicę. O. Dobra. I zobaczcie sobie teraz. O. Się strasznie stresuje. Aj, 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 aj. Jeszcze bym się z nią wywalił. Dobra. Teraz sprawdzimy gniazdo. Już sobie rękę natarłem. Także sprawdzam. I tutaj są te dwa króliczki, które zostały. Takie pocieszne. Pod światło może. Nie, nie będzie widać. Ten już widzi. Taki on chyba będzie podobny do tej samicy. A. No i ten drugi, troszkę mniejszy. On chyba jest, tak mi się wydaje, niebieski. Taki kolor ma, jak niebieski.
No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Jeżeli dajecie łapki w dół, ale myślę, że nie będzie takich, to powiedzcie, co zrobiłem źle. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.